Przebudziwszy się pewnego poranka, zauważyłem, że jest szesnastego października i że jest dzień papieski, więc zapieprzam po kremówkę. Gdy weszłem do sklepu, stała tam pani z dziwnie żółtą twarzą i zapytała: kremówki? Ja zdziwiony, no bo po to tu przyszedłem, mówię, że no w sumie po to tu przyszedłem. A ona grzebie coś za ladą i nagle wyciąga ekstra super hiper kremówkę. Aż mi szczena opadła i gały wyszły na wierzch. Mówię, że ją biorę, nieważne jaka cena. Mówię wam, że jak wracałem z tą kremówką do domu, to aż się błyszczało. Wróciłem do domu i chciałem wziąć pierwszego gryza. Nagle mnie gdzieś przeteleportowało. Rozglądam się, gdzie ja w ogóle jestem. Gdy spojrzałem w lewo, sam słynny Papaj do mnie przemówił. Słuchaj no. Leżałem martwy, ale powstałem. Tylko po to, żeby zniszczyć świat. Pomóż mi w tym. Pojebało cię? Ty jesteś jakiś jebnięty. Po pięciu minutach obrażania Karola się wkurwił. Papaj powiedział coś pod nosem i nagle pojawiłem się w swoim domu. A ja w ciężkim szoku, nie wiem, czy jestem naćpany, ale olałem to. Następnego dnia, gdy spałem, usłyszałem dźwięk taranu. Szybko się zerwałem, zanim się obejrzałem, policja z dziwnie żółtą twarzą już celowała mi w głowę. Nie wiedząc w ogóle, za co trafiłem do celi, gdzie spędziłem dwa tygodnie. Przez ten cały czas nadal nie wiedziałem, o co chodzi i dlaczego ja tu jestem. Ale gdy srałem, myśląc o zajebaniu siebie, usłyszałem coś pod moją deską. Więc spojrzałem tam i nagle mnie wciągnęło. Płynąc przez kilometry, szamba w gównie, myślałem, że to Papaj i już po mnie. Ale ku mojemu zaskoczeniu, gdy w końcu wypłynąłem, byłem cały w gównie, to zobaczyłem jakąś białą kulę przede mną latającą. Ona przemówiła: wiesz, kim jestem? Ja odpowiedziałem, że nie. Ona powiedziała, że była w próżni z Papajem, ale otworzył się portal do normalnego świata i oni szybko tam wbiegli. A reszta martwych postaci została, tylko oni. Papaj odzyskał swoją formę fizyczną, a ja nie. Byłem z Papajem, wszystko mi powiedział. O nie, czas nam się kończy, musimy lecieć. Chodź za mną do portalu. Zaufaj mi, musimy pokonać Papaja. Ciąg dalszy nastąpi.